Witajcie. E, dzisiaj sobie zagramy w e, Obby. Jest z nami e, gość specjalny. Oto ten gościu.
Nie.
E, na starcie musimy e, uwolnić e, się z tym. Ale fajnie się skacze po tym.
Z tego co wiem, to trzeba
Tuń, tuń. Aha, tutaj.
krzesła się podbudować.
Tutaj działa, Franusiu.
Isz, krzesło, krzesło. Nie! Krzesełko, nie spadaj mi. Ej, no co jest z tym nie tak?
Krzesło.
Wiesz, że ławki też możesz? No kurde. Czemu to wywaliło do backroomsów?
No wiem, wiem. Nie, trzeba zregenerować. Poczekaj, salę. Na początku ławeczka. Potem krzesełko.
Co jest nie tak?
No nie, trzeba to krzesło, trzeba to krzesło, o to, poczekaj.
Ale wiesz, że my to...
Te wentylację.
Ale ja, ja gdzie się otwiera wentylację?
A tutaj! Nie.
Nie, to się regeneruje.
A. Nie wiem, może trzeba przycisnąć? Nie.
No nie, no trzeba je ewidentnie otworzyć. A może nauczyciel ma klucz albo coś?
A może po prostu trzeba przejść?
Ma zegarek. Jest!
Co? Gdzie? Jak? Jest! Aha, trzeba parkour zrobić. W sensie, że trzeba zbudować.
Mam pomysł. Ławeczka. Chodzi tu.
Ja już to zrobiłem, ja sobie idę. Do widzenia.
To poczekaj na mnie.
Poczekam na ciebie w wentylacji. Znikam się pojawiam, czy co? Bo tak klikam F. Popatrz, Franek. Jestem? Nie ma mnie. Jestem? Nie ma mnie. Idziesz?
Patrz.
Dobra, idziesz. Ja biorę ze sobą... Ojej. Ja biorę ze sobą jeden stolik. Albo nie. Bo po co?
Dobra. Idziemy, tak więc. Stój. Dawaj.
Stój na mnie! Znaczy... Zaczekaj na mnie.
Tak? Ja, jakaś dziewczyna. Idzie i to robi. O, siema.
Dobra, jedziemy.
Siup. Aha.
Przypominam, że to jest level trudny. Co?
A, bo to są wiatraki, trzeba je wyłączyć jakoś.
Nie, pewnie trzeba ją jakoś omijać. Bo, bo przypominam, że gramy na levelu trudnym.
Ja trzeba więcej.
Nie wiem czemu. Co jest?
Mój kolega kazał.
Co?
O tak mój kolega kazał.
Hmm. A no tak, bo twój kolega wybierał gierkę i musiał, i musieliśmy teraz grać na trudnym, pomimo tego, że niech sam spróbuje. Nie, nie, nie wiem, nie da się.
Ja wiem. Widzę, widzę, widzę. Widzę przejście. Tu i tutaj, tym. Tu i tutaj.
Czemu ty latasz? Aha. Dobra, jestem.
Dobra. I wyłączyłem już to.
Ale wiesz, że my, jakby to powiedzieć, tylko siebie widzimy i nie gramy razem.
Wiem, ale widzimy się i to jest najważniejsze, tak?
Tak, ale nie musisz komentować.
Nie muszę, ale chcę to robić.
No nie, bo to mi content psuje. Dobra, biorę, biorę piłkę i coś zrobię. <clears throat> Oj. Biorę piłę i rzucam. Cyk. Biorę piłę i skaczę.
Dobra. Teraz, teraz już się rozgrzałem.
Idziesz czy nie? Bo ja już idę do kolejnego etapu. Rzucę w ciebie, a masz. Ojoj.
Ja sobie poczekam tutaj na ciebie. Musisz trafić w ten punkt.
Nie wiem. Jest, wiem.
Musisz prosto na niego.
No prosto trafić.
Nie, trochę wyżej. Trzeba trochę wyżej to zrobić.
Nie.
O.
Jakby ktoś pytał, to nie da się wyjść z postaci.
Dlatego przywitanie było z pierwszej osoby.
Dokładnie. Dobra, chodź.
Idziemy, idziemy.
Klikam. I co się dzieje? I latam! Jej, ja latam! Chodź, Francesco.
Ciekawe, kiedy będziemy uciekać przed nauczycielem.
Ojoj. A to jest proste. Poczekam na ciebie na góry.
Ciężkie.
Jeżeli ty to zginiesz, to jesteś nubem. Dobra, nie jesteś. Okay.
Nic los.
O nie. O nie.
Nowoczesna szkoła.
To jest wi- A nie, to jest szkoła, no tak. Przez chwilę miałam laga i myślałam, że to więzienie. O kurde, co się stało? Co się stało? Co się stało?
Gdzie mam?
Iść.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, weź to przesuń.
O, ale mam git. Pomysł.
Cyk, biorę młotek i co? I nic. Mam młotek.
Drabina, tak?
Bra- drabina, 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 drabina. Trzeba wziąć drabiny, drabiny. Wiesz? Czemu ja się z tej drabiny zsuwam?
Byłem tam. Ja tam byłem. Tylko moje umiejętności pro playera, no, nie pozwala mi na to. Tak?
Tak, jesteś za bardzo pro. Co jest nie tak?
To jest stworzenie.
Czemu nie mogę tego zdjąć? Czemu mam w ciebie to walnąć? Ruch.
Spadam sobie z drabiny w wersji dziecięcej.
Aha! Weź mi nie przesuwaj drabiny.
Też.
Nie no, młotek ewidentnie nic nie robi.
Jak? Robi coś, trzeba na deski. Trzeba je zbijać, a nie wykręcać.
I ja wypadłem poza mapę.
Jak to?
Ja to wiedziałem.
Ja wypadłem poza mapę. Nawet mój kolega się śmieje.
Bo ja to wiedziałem.
I checkpointa, i checkpointa mam ledwo co ustawionego.
Ej, a jeszcze raz wróć. Może może być coś...
Dobra, jest, udało mi się. Ledwo.
Ha. No. Tabelka. Czekaj. Aha. To muszę level zresetować. Poczekaj. O, regen. No i nice. Na początku.
Dobra, ja na ciebie nie czekam.
Ej.
Na ciebie jakoś czekał. Ej, może to zabrać ze sobą coś łatwo dzieci.
O. <laughs> Ja i rozruba.
Czekam, czekam na ciebie.
Pięć lat później.
Dobra, ja idę do kolejnego levelu, bo nawet jakaś dziewczyna to od ciebie szybciej zrobiła.
Pięć godzin?
Gdzie jest młotek? Chyba coś zepsułem.
To nie jest takie ciężkie.
Wiem.
Czekasz czy nie?
Czekam, tylko już na kolejnym levelu.
Ej, on nie ma młotka.
Mi się coś zepsuje i młotka nie mam.
No to zresetuj sobie, no chyba logik.
Wstawałem, no a co?
No już trzy razy.
Co?
Nie ma. Chyba, że wypadł poza mapę.
No nie, no jeszcze jakiś nauczyciel mnie goni, no. Co, co? Mam wziąć jakąś piłeczkę?
To ja chyba level, to ja chyba muszę zresetować generalnie całą gierkę.
A masz!
A teraz sas. Albo znowu musisz wypaść poza mapę.
<laughs> Odkryliśmy buga.
Jakiego?
Ej, ale jeszcze raz wypadnij, ci może się uda.
Dawaj mi to.
No nie mam młotka. Miałeś wypaść jeszcze raz poza świat. Po prostu.
Ale właśnie nie da się tak.
Nie patrz.
Możecie się pośpieszyć, bo mnie nauczyciel goni.
Dobra. Schowaj się w jakieś dobre miejsce.
Ja, to nie da później.
My za chwilę cię dojdziemy.
No nauczyciel, gruby jesteś. No co poradzić?
Tu wciśnij. Teraz.
Złapał mnie.
Teraz.
Gdzie jest ten dziad? W sumie to dobrze, że go nie ma. A nie, jednak jest.
Dajesz? Młotek?
Jest! Jest!
Nie, tam.
A nie, czekaj.
A. Albo ktoś, albo nauczyciel nam wyrąbał. Albo zepsuł.
Poczekaj, gdzie mam iść? Gdzie on wyjdzie teraz? A, stamtąd wyjdzie. Dobra, dobra.
Mam grę. Albo, albo będę miał niewidzialny młotek i po prostu muszę go wyczuć.
Gdzie ty idziesz, pajacu?
Nie no, młotka nie mam. Muszę wyjść z gry i jeszcze raz wejść.
Poczekasz tam chwilę na nas? Ty już przejdź dwa. Ty czekaj tam. My za chwilę dojdziemy.
Dobra, czekam na W F-ie.
Dobra, no to poczekaj na sali W F-owej. Na nas. Tak, wiem. O, jest.
Ja sobie coś wziąłem.
Serwer.
Ale wiesz, ale...
Mogę to wziąć? Nie, nie mogę.
Dobra, widzę, Mielonesy, siódmy poziom. Trudny.
To jest not...
Teraz przejdź i...
Teraz to przechodzę na totalnym speedrunie, okej?
Dobra. To poczekam na ciebie. Sprawdzę, jak twój wynik wygląda. Aha, nie mogę zobaczyć. Ponieważ nie mogę wyjść z e, pierwszej osoby i nie mogę przeskrolować. A więc zobaczę, jak twój e, poziom wzrasta. Dobra. E, w tym czasie, jak sobie poczekam na Franka, to bym już skończył teraz ten odcinek i będę zaczynał e, kręcić drugi, bo coś czuję, że ten odcinek już by się nie zmieścił do YouTube'a, a więc no. Czekajcie na part dwa. Pa, pa.